Anomic. Gra, w której trzeba walczyć o przetrwanie. Często ktoś cię potrąci samochodem, albo też terroryści cię rozstrzelają. Tu trzeba przetrwać. Airway to bardzo niebezpieczne miasto. Trzeba walczyć o przetrwanie. Ja jestem teraz tym takim oddalonym. Całkiem oddalonym. To sobie pojawię pick-upa. I zobaczymy, jak wygląda to Airway. Do tego jeepa, tego pick-upa, miałem fajerwerki, ale je straciłem. Niestety, trudno się teraz je odzyskać. Trochę to przebolałem. Przynajmniej mam tego pick-upa. Potem to był event, że święto tej Ameryki już tu stoją w skrzyżowaniu. Musi być ktoś z karabinem w rękach. Właśnie policjant potrącił innych ludzi, chyba przeze mnie. To jest wolno? Nie. Ludzie lubią chodzić tu po ulicy. GG. Przetrwać tu trzeba. Ale na razie jest spokojnie. Na szczęście i na razie. To autobusiarz. O, pychałem z Airway. SMS-y mi ktoś pisze. Wiadomość. Chodź do... Coś chce. Aha. Burmistrz wysłał wszystkie role rządowe na swoje miejsca. Chyba wiem, co trzeba zrobić. Będę śledzić tych, którzy role rządowe będę śledzić, żeby tam się dostać. Powiem burmistrz. A? Ten jedzie widocznie chyba. Chyba jedzie. Znowu nie do poprawy. To będzie zadanie.
A przepraszam, że tak milczę, zapomniałem, że nagrywam. Tak cicho bardzo. To tak, jeden z prawa byłem. No, chyba za długo byłem cicho. Ale no widać, anomic to już tam z karabinami łażą, słychać. Ludzie się pod koła pchają. Już strzelaniny słychać. Ojej. Już tu rząd. Rządy łażą przy banku. Ja chyba stąd się ewakuuję. W sumie jest całkiem nieźle. Kto jest majorem? To jest pytanie. Jakiś wko. Wko. Co to za nick? W sumie mam EPC to potęga 939, to nie wiem już co lepsze. W sumie mój nick jest prawdziwy. Bo EPC to jest potęga. Tu, Januszowy t-shirt. Anomic to taka gra, której coś czasem jest ciekawie, czasem nieciekawie, czasem się nudzi. Już tu pod koła się pchają. Ja tu też chyba zaparkuję swoje auto. Już tu żebym strzelał.
Nasz policjant. Szeryf. No. SUV Duina. Pickup. Hypercar. Sedan policji. Bus. Czyli bani bus. Pod spodu tego autobusu jest Solider z TF-a. Ale jak się to widać. To jest Solider, czyli jest tylko oczy. Haha. Solider. W sumie ciekawe, czy ktoś to wysadzi. No, sedan. <gasps> On terrorysta. Jak w autobusie utknąłem. Dzień dobry. Jej. Będzie zaraz chyba bum bum. Jej, będzie bum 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 bum. A. Bum bum. Hehe. Współczuję dlatego tam był chyba Bob. Współczuję mu, ponieważ stracił dużo kasiory. Dostała hypercar zniszczenia auta. Się dużo traci. Zależy jakiego hypercar, to dużo się traci. A to wysadzi też mojego pick-upa. Kałacha, karabinek, SMG, dwa pistolety, sport hatchbacka, suwa Duina i dwa hammery. Cerak. Ja na moim innym koncie mam tego busa. Bo no, ja miałem inne konto, znaczy mam nadzieję, że już nie mam, na którym jak ktoś się na nie włamał i zmienił e-maila. Żal mi, bo wydałem na nie trochę pieniędzy, trochę na pieniędzy na nie wydałem. Jej, moje. Co by tu zrobić? Wiem, może to toaletowy raj. Więc toalety. Gdzie te toalety? Gdzie toalety?
To jest toaleta, bo to coś dodali. Różne rzeczy się zmieszało. Toaleta była gdzieś tutaj kiedyś. Ale chyba już tego tam nie ma. Toaleta. Toaleta. A to jest toaleta. Ślepy ja jestem. Jej, toaletowa. Będę nimi kręcić. No, przepraszam, że tak głośno to klikam. Dla mnie to cicho klika, ale to jak oglądam swoje filmy, to trochę głośno słychać. Dużo toalet. Zła toaleta na toalecie. Toaleta do góry nogami. Jej. Otworzę. Haha, toalet. To ja teraz ja słowa pojawię. W sumie, po co to śpiewała? Piosenkę z trzeciej klasy. Trochę się nudzę. W sumie, odcinek nudny. Prawda? Taki nudny się zrobił. Ale już trochę widać, co się dzieje w Anomiku. To będę już może kończyć, więc bajo.